Zawsze jest inaczej. Nie musimy mówić lepiej, gorzej, jest inaczej, zupełnie inna perspektywa, zupełnie inne spojrzenie. I teraz, tak jak mówiłam, chciałabym, żeby był czas na te Wasze pytania. Ale to, to jest właśnie to bardzo mocno, to jest ta kolejna interpretacja umysłu, bo siłą rzeczy ciało się staje mniej opuchnięte, zupełnie, zupełnie inne, prawda?
Nie chciałabym, żeby to...
I jeżeli my jakby nie rozpoznamy tego i obiektywnie czasami, ja też zawsze mówię, lepiej się nie ważyć, ale jak już umysł robi bardzo schudłaś i, lu-, i, pro, i ludzie wokół jakby potwierdzają twoje wątpliwości tymi komentarzami, to lepiej się zważyć i zweryfikować, bo to się może okazać, że to jest właśnie trzy kilo lub cztery kilo, to wszystko jest, nie sądzę, że więcej, bo zwłaszcza w tych pierwszych takich detoksach lub w takim czasie, gdzie intensywnie coś się dzieje, ta waga rzeczywiście może spaść, ale głównie to jest z jelit i z takiego ogólnego opuchnięcia ciała, bo to ciało nigdy nie jest w naturalnym stanie, jak jest konsumpcja. Nawet jak jest surowe jedzenie w większości, jednak nigdy to nie jest porównywalne ze stanem bez jedzenia, prawda? Tym bardziej w tych oknach. A dodatkowo to jest tak, że ciało jak się przyzwyczaja już no, do innego trybu, prawda? Gdzieś osadzamy się, tak jak podkreślam, że wrócicie sobie do, do jedzenia po detoksie, większość przynajmniej, ale tutaj już, żeby sobie to powtarzać, że jem dla przyjemności, dla radości, jeżeli to jest prawda, <laughs> tak? Że dla celebrowania, jeżeli ci to jeszcze smakuje, zachwycasz się, absolutnie tak, tak? Ale, ale żeby już powiedzmy programować, chociaż nie lubię, bo byliśmy inaczej zaprogramowani, ale tu dajemy nową informację, bym powiedziała, ciału cały czas, przez cały proces, że to ciało jest, jego je, prawdziwym pokarmem jest miłość, prawda? Czyli ta energia, w której tutaj się na nowo odkrywamy. I, i dla mnie to jest prawda <laughs> i wiem, wiem, że tak jest i, i będziecie to odkrywać i odkrywacie, że, że tak jest, że w którymś momencie czujecie, że niczego nie potrzebujecie, że macie siłę biegać, prawda, że wszystko się dzieje, tylko czasami jeszcze stare przekonania lub właśnie czasami wątpliwości ludzi wokół, yy, lub, ale zazwyczaj jest, że oni potwierdzają nasze jeszcze takie niepewności, prawda, jako projekcja, yy, no, że się pojawią, ale to jest wszystko do zobaczenia i, da, i podania nowej informacji, wszystko dobrze jest ciało, zresztą ciało bardzo szybko daje taki feedback, że jest wspaniale mu, prawda? Jeżeli jeszcze kwestie emocjonalne i jakieś historie po drodze gdzieś tam sprawiają, że nie do końca jest ten taki, wiecie, rozbłysk, no to też sobie trzeba dać na to czas, ale też możesz po prostu dać komunikat swojemu ciału, że moja waga, niezależnie od tego, czy jem, czy nie jem, jest stała, prawda? Taką wagę na przykład, w jakiej najlepiej się czujesz. Ale generalnie to ja po prostu tyle razy obserwowałam, że chodzi jedynie o tą osadzenie się w tej energii, bo nawet osoby, które chudły gdzieś tam, ale miały dużo lęków z tym związane, jak, jak gdzieś był taki przeskok energetyczny, nagle po prostu się wypełniały.
Więc to jest różnica między anoreksją, między jakimiś wyniszczeniami, Oświęcimem <laughs> i tak dalej, że my tu jesteśmy w innej świadomości, prawda? I, i po prostu tworzymy to ciało, tworzymy to ciało, im mniej się skupiamy na tych kombinacjach i wątpliwościach umysłu, ale oczywiście nie wypierając ich, tylko zobaczyć, co to jest, prawda? Czego ja się boję, dlaczego się boję. I to, co ci przyjdzie, uwolni, po prostu uwalniam to przekonanie już ze swojej przestrzeni. Jakby dostrajam się do nowej rzeczywistości, gdzie moje ciało się ze mną komunikuje na poziomie energii, prawda? Jest wypełnione tą energią, jest wypełnione światłem. I, i ta waga jest ustalona przeze mnie, ponieważ przypominam sobie, że ciało jest mentalne, czyli ja tworzę to ciało. Czyli jak uwolnię po drodze wątpliwości, mam pełne zaufanie, że nikt, nikt po prostu nie wejdzie w moje projekcje, w moje realizacje i nie zrobi, że ja się wyniszczę, będę słaba. To w ogóle nie jest to pole. To jest zupełnie inna rzeczywistość, więc wszystko jest dobrze z twoim ciałem i podejrzewam, że ono nie, nie schudło tak strasznie, tylko jest różnica, ale interpretacja doszła, że strasznie, prawda? Bardziej obserwujemy niż wagę, jak się czuje, poziom energii, prawda? Yy, klarowność w umyśle, tę, tą taką radość, która bezprzyczynowo zaczyna na, w nas wzrastać i się cieszymy po prostu. Więc to są takie elementy, a jak, jak na tym się skupimy, to to ciało naprawdę się ustawi idealnie i będzie wszystko w porządku, ale też do tego jest ważny ruch, żeby te mięśnie się kształtowały, prawda? To wszystko, o czym nieustannie sobie przypominamy, tak? <laughs> Dzięki.